Dzień dobry, Ewa Tułacz. Zapraszam na program Informacje z Mazowsza. A w tym wydaniu Zarząd Województwa Mazowieckiego z absolutorium i wotum zaufania. dwadzieścia trzy miliony złotych z budżetu województwa na inwestycje w stołecznych placówkach medycznych. Otwarcie drogi i mostu w Bieżuniu i podpisywanie umów na kolejne inwestycje drogowe. Radni województwa mazowieckiego udzielili zarządowi wotum zaufania oraz absolutorium. cztery tysiące zrealizowanych inwestycji, które pochłonęły ponad miliard sto milionów złotych, to bilans ubiegłorocznych działań samorządu województwa.
Skutki pandemii i wybuch wojny w Ukrainie zweryfikowały plany i działania w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Mimo to udało się zrealizować założony wcześniej plan, a samorząd województwa mazowieckiego od początku aktywnie wspierał walczącą Ukrainę.
dwadzieścia ambulansów używanych, ale w dobrym stanie i dobrze wyposażonych mogliśmy przekazać naszym ukraińskim przyjaciołom. Te ambulanse no, służą albo w bezpośrednim zapleczu frontu, albo też w poszczególnych obwodach, no, które mają deficyt tego typu, z powodów oczywistych tego typu sprzętu, ale też kupowaliśmy i przekazywaliśmy inny sprzęt medyczny, taki jak aparaty rentgenowskie, przenośne zestawy ratownictwa medycznego, środki antyseptyczne, koce ratunkowe, kołdry, poduszki i też leki czy materiały medyczne.
Rok dwa tysiące dwudziesty drugi upłynął również pod hasłem inwestycji w służbę zdrowia.
Jestem dumna z tego, że prawie siedemset pięćdziesiąt milionów złotych zostało wydatkowane na ochronę zdrowia. I chcę powiedzieć, że ponad czterysta milionów na inwestycje w nasze szpitale marszałkowskie. To zarówno inwestycje w szpital w Płocku, Rutka, Otwock, szpital w Radomiu, szpital w Ostrołęce. To te działania, które służą naszym mieszkańcom.
Rok dwa tysiące dwudziesty drugi był rekordowym rokiem pod względem wysokości budżetu.
Przede wszystkim to był rok proinwestycyjny. Ponad miliard sto milionów złotych poszło na inwestycje. Na inwestycje w różne dziedziny, ale większość to jest zdrowie i drogi wojewódzkie. Staraliśmy się jak najwięcej tych środków skierować właśnie na inwestycje, bo oczywiście to jest też z jednej strony realizacja naszych zadań, ale z drugiej strony też to, że wspieramy przedsiębiorców, bo jeżeli środki trafiają na rynek przedsiębiorców, to oni też będą mogli się w tym trudnym czasie lepiej utrzymać.
Wartość tych wszystkich pieniędzy, które uruchomiliśmy w ramach instrumentów wsparcia, jest też Olbrzymia, powiedziałbym, kilkaset milionów złotych, które trafiło bezpośrednio do, do samorządów naszych głównych partnerów. Cieszę się i liczę na to, że w dalszym ciągu zarząd będzie realizował politykę rozwojową, proinwestycyjną i że Mazowsze będzie się rozwijało.
Wynikiem dwadzieścia siedem do dwudziestu zakończyło się głosowanie nad wotum zaufania, a dwadzieścia siedem do dwudziestu trzech głosowanie nad absolutorium dla zarządu województwa mazowieckiego za dwa tysiące dwudziesty drugi rok.
Po tym, jak został wykonany budżet, jaki, jaki to był budżet, bo to też jest istotne, że to był bardzo dobry budżet, bardzo proinwestycyjny, no i został wykonany no, blisko w stu procentach. No więc nie było jakby podstaw, żeby nie udzielić absolutorium województwu, zarządowi województwa. Stąd myślę, że no, w pewnym sensie do przewidzenia był taki wynik.
Podsumowując, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku samorząd województwa przeznaczył trzysta trzydzieści milionów złotych na programy wsparcia, pięćset dziewięćdziesiąt cztery miliony złotych na drogi, siedemset czterdzieści sześć milionów osiemset tysięcy złotych na zdrowie, trzysta dziewięćdziesiąt pięć milionów czterysta tysięcy złotych na kulturę, czterdzieści osiem milionów złotych na inwestycje w oświacie.
Duże wsparcie samorządu Mazowsza trafi do siedmiu miejskich placówek medycznych. Aż dwadzieścia trzy miliony złotych pozwolą na zakup specjalistycznego sprzętu i wyposażenia, a także niezbędne prace modernizacyjne i rozbudowę lecznic.
Podpisane zostały kolejne umowy w ramach programu Mazowsze dla równomiernego rozwoju. Tym razem beneficjentami są warszawskie szpitale.
Podpisaliśmy umowy. Samorząd województwa mazowieckiego przeznaczył dwadzieścia trzy miliony złotych na siedem zadań, które będzie realizowało miasto stołeczne Warszawa, ale tak naprawdę będą realizowały to szpitale, dla których, dla których te pieniądze zostały przeznaczone. Oczywiście miasto musi przeznaczyć również wkład własny, ale to w sumie sprawi, że będzie to około czterdzieści milionów złotych. Kwota dosyć pokaźna na sprzęt, na wyposażenie, na modernizację warszawskich szpitali.
Dzisiaj jest pierwszego czerwca, Dzień Dziecka. To jest nasz prezent samorządu województwa mazowieckiego na rzecz też wszystkich dzieciaków, bo chcę powiedzieć, że dwadzieścia trzy miliony złotych dla siedmiu placówek, ale w tych siedmiu placówek, placówkach medycznych Warszawy są aż trzy, które są na wprost dedykowane dzieciom. W związku z tym jesteśmy w Warszawskim Centrum Opieki Medycznej Kopernik, Centrum Medyczne Żelazna, Szpital Świętej Rodziny. Ale to też wsparcie dla Szpitala Południowego, dla Szpitala Grochowskiego, dla Szpitala Czerniakowskiego, ale też dofinansowanie budowy przychodni na Bielanach przy Agorze.
Realizacja tych inwestycji jest możliwa dzięki współpracy samorządu Mazowsza i miasta stołecznego Warszawy.
Bez tego wsparcia byłoby nam niezwykle trudno spiąć budżety, Medycyna, ochrona zdrowia bardzo potrzebuje, oprócz wspaniałych oczywiście lekarzy i lekarek, infrastruktury nowej, nowoczesnej i taki sprzęt i aparaturę medyczną będziemy mogli kupić właśnie z tego wspaniałego dofinansowania, ale to również remonty, które przeprowadzimy, to również zakupy I T.
Oprócz niezbędnych prac budowlanych czy zakupu specjalistycznego sprzętu, placówki zainwestują także w systemy informatyczne i ochronę cybernetyczną.
W ramach tego zadania, tego projektu ogromnego jesteśmy beneficjentami środków, które przeznaczymy na zadania z obszaru teleinformatycznego i z zakresu cyberbezpieczeństwa. Analizując to nieco bardziej szczegółowo, zamierzamy wymienić system radiologiczny, zamierzamy doposażyć serwerownię, zamierzamy doposażyć stanowiska pracy dla, dla kadry medycznej.
W dwa tysiące dwudziestym drugim roku samorząd województwa mazowieckiego przeznaczył blisko siedemset czterdzieści siedem milionów na ochronę zdrowia, w tym ponad czterysta pięćdziesiąt trzy miliony na inwestycje i remonty. Dzięki tym funduszom wybudowano między innymi ośrodek radioterapii w Płocku, S O R przy Mazowieckim Szpitalu Specjalistycznym w Radomiu, powstał także oddział rehabilitacji w Ostrołęckim Szpitalu, czy rozbudowany został budynek oddziału zakaźnego w Ciechanowie oraz w Płocku.
W czerwcu podpisane zostały kolejne umowy na inwestycje drogowe. To w sumie ponad szesnaście milionów złotych. Dzięki wsparciu samorządu województwa wyremontowane zostaną trzy drogi wojewódzkie i droga gminna w subregionie radomskim oraz droga wojewódzka w powiecie legionowskim. W Bieżuniu natomiast otwarto właśnie wyremontowaną drogę i nowy most.
Jedną z większych otwartych właśnie inwestycji jest zmodernizowany prawie dwunastokilometrowy odcinek drogi wojewódzkiej numer pięćset czterdzieści jeden w Bieżuniu wraz z wybudowanym mostem. Na wykonanie tego zadania samorząd Mazowsza przeznaczył ponad siedemdziesiąt pięć milionów złotych.
Jest to niezwykle strategiczna droga dla powiatu żuromińskiego, ponieważ to jest, tutaj nie ma dróg krajowych, nie ma autostrad. Jest to takie osiowe połączenie przez cały powiat i ono umożliwia nie tylko ruch osobowy, głównie na kierunku na Mazury, ale też umożliwia wywiezienie olbrzymiej produkcji rolniczej, która tutaj jest, głównie hodowli bydła, hodowli trzody chlewnej, ale też drobiu.
Droga pięćset czterdzieści jeden po pierwsze jest poszerzona, po drugie jest bezpieczniejsza, a po trzecie też gwarantuje szybszą i bardziej stabilną możliwość poruszania się po naszej gminie. Będzie wykonana też taki łącznik, który biegnie dookoła parku w Bieżuniu, też drogi pięćset czterdzieści jeden i to jest też bardzo ważny element z jednego powodu. Droga pięćset czterdzieści Jeden, tu akurat na tym odcinku, e, posiada e, kierunek jazdy jednostronny, więc cały transport, który biegnie od strony Mławy, Żuromina, Lidzbarka, e, właśnie musi jeździć tą drogą.
Wkrótce rozpoczną się remonty trzech dróg wojewódzkich na długości w sumie ponad siedmiu kilometrów w powiatach białobrzeskim, grójeckim i lipskim. Samorząd Mazowsza przeznaczył na ten cel blisko dziesięć i pół miliona złotych.
Z chwilą oddania nowej przeprawy mostowej na rzece Wiśle w miejscowości Kamień, transport materiałów, głównie ciężkich materiałów budowlanych tą, tą drogą, drogą siedem pięć cztery, odbywa się w znacznie większym natężeniu w kierunku województwa lubelskiego. Droga w ostatnim czasie zauważyliśmy zniszczenia tej drogi. Nasz wniosek o to, aby wyremontować ten, ten odcinek drogi, spotkał się z przychylnością władz samorządu województwa mazowieckiego i to zadanie na tym odcinku będzie w najbliższym czasie realizowane, co cieszy zarówno nas, jak i, jak i mieszkańców, jak i gości odwiedzających naszą uroczą gminę.
Z dofinansowania skorzystała również gmina Jastrzębia w powiecie radomskim.
Dziś będzie podpisana umowa na przebudowę drogi gminnej Olszowa-Wolska Dąbrowa. Jest to pierwszy etap przebudowy tej drogi. Dostaliśmy dotację z Urzędu Marszałkowskiego na kwotę milion czterysta. Są to unijne środki z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich. To kolejna droga gminna, którą będziemy przebudowywać. No, wydatnie skraca y, odległość dojazdu dla mieszkańców wsi, głównie Wolska Dąbrowa.
To jest bardzo ważne, bo infrastruktura drogowa to jest w ogóle krwiobieg, jeżeli chodzi o wszystkie kwestie, a w szczególności kwestie gospodarcze. Daje też możliwości, tak jak powiedziałem, rozwoju gospodarczego, a więc ulokowania może jakichś przedsiębiorstw przy tej, przy tej drodze, więc liczę się z tym, że każda tego typu inwestycja daje rzeczywiście taki impuls zarówno gospodarczy, jak i ułatwia po prostu codzienne życie mieszkańcom.
Wsparcie samorządu trafi także do gminy Serock w powiecie legionowskim, gdzie wyremontowany zostanie fragment drogi wojewódzkiej numer sześćset dwadzieścia dwa.
Droga wojewódzka numer sześćset dwadzieścia dwa między Serockiem a Nasielskiem, tak jak mówił pan burmistrz, w zakresie przebudowy tego zadania na odcinku przeszło trzy kilometry siedemset metrów. Jest przebudowa całej konstrukcji drogi, budowa nowej nawierzchni, rowów i zjazdów, czyli a mamy nadzieję, że ten remont spowoduje duże podniesienie bezpieczeństwa w tym zakresie poruszania się po drodze. Całe zadanie będzie kosztowało cztery miliony trzysta tysięcy i mamy nadzieję, że czas realizacji około pół roku spowoduje, że jeszcze jesienią, późną jesienią niestety tego roku będziemy mogli oddać do dyspozycji już przebudowany odcinek drogi.
Ta droga jest bardzo zniszczona. Przede wszystkim kwestia bezpieczeństwa, komfortu.
Ale też myślę, że to jest ważna arteria, która łączy nas z Nasielskiem. Dla mieszkańców, którzy mieszkają przy tej drodze, to niewątpliwie jest konieczne, potrzebne rozwiązanie.
Tylko w tym roku samorząd województwa mazowieckiego na inwestycje drogowe zarezerwował w budżecie blisko sześćset siedem milionów złotych, a na utrzymanie dróg ponad dwieście dwadzieścia trzy miliony złotych. To ponad dwukrotnie więcej niż w zeszłym roku.
dziesięć i pół miliona złotych wsparcia z budżetu województwa mazowieckiego trafi do miast i gmin z subregionu żyrardowskiego na realizację pięciu inwestycji. Środki pomogą między innymi zmienić ogródek jordanowski w Sochaczewie w prawdziwą krainę przygód.
Kolejne umowy w ramach programu Mazowsze dla równomiernego rozwoju podpisane. Dzięki wsparciu z budżetu województwa w wysokości czterech milionów złotych w Sochaczewie zrewitalizowany zostanie Ogród Jordanowski.
Myślę, że miasto Sochaczew w ostatnich latach zyskuje na tej współpracy wzajemnej. Staramy się wspierać nie tylko duże inwestycje, które realizujemy, nie tylko bardzo znaczące projekty infrastrukturalne, czy w ochronę zdrowia, czy w kulturę, ale również te małe inwestycje, które są potrzebne ludziom po to, żeby poprawiać warunki ich egzystencji, ich życia.
Już niebawem ogród przy Alei Sześćsetlecia zmieni się w krainę przygód z tak zwaną mokrą strefą, a także nowymi urządzeniami do zabawy – trolkami, hamakami, równoważniami czy różnymi karuzelami. Powstanie też nowoczesna toaleta, zamontowane będą ładowarki i liczne zestawy sensoryczne.
Ogródek Jordanowski, który dzięki współpracy z samorządem województwa mazowieckiego chcemy w sposób umowny przenieść w dwudziesty pierwszy wiek, zmienić całkowicie jego oblicze, zmienić jego charakter, stworzyć warunki, które będą cieszyć kolejne pokolenia mieszkańców Sochaczewa.
To jest miejsce, które dla wszystkich rodziców, a mam zaszczyt być także rodzicem, moja córka Zosia ma prawie dwa latka, trochę młodsza od tych przedszkolaków, to jest największe wyzwanie, żeby wychowywać przyszłe pokolenia tutaj, na ziemi sochaczewskiej, tutaj na Mazowszu, żeby pokazywać im i stwarzać warunki do jak najlepszego funkcjonowania.
W ramach tegorocznego programu samorząd województwa wesprze w subregionie żyrardowskim również rewitalizację terenu rekreacyjnego wraz z plażą, budowę punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych oraz remont drogi gminnej w Jasieńcu, a także rozbudowę drogi powiatowej Żdżarów-Rybno w powiecie sochaczewskim.
Wygląda na to, że nie tylko dzieci, ale i dorośli będą mieli gdzie aktywnie spędzać czas w Sochaczewie. A skoro o aktywnościach na świeżym powietrzu mowa, to na koniec przypominam, że kolejny Mazopiknik odbędzie się pierwszego lipca w Przasnyszu na terenie Ośrodka Sportu i Rekreacji. Życzę wszystkim udanego pierwszego tygodnia lata. Do zobaczenia za tydzień.